Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z nowością od firmy Jorge. Są to rakietki szelkowe Bomba. Kolor tych rakietek to jest J R siedemdziesiąt jeden. Mamy dwie turkusowe, dwie srebrne, dwie złote, e, trzy złote, przepraszam, trzy złote rakietki. E, na cały zestaw przypada nam sto pięćdziesiąt dziewięć przecinek sześć gramów neku, czyli na jedną rakietkę przypada dwadzieścia dwa przecinek osiem grama neku. Za taki zestaw trzeba zapłacić około osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu złotych bez kodów rabatowych. E, rakietki do zakupienia w sklepie pironet kropka p l. E, z tego co mi wiadomo, aktualnie są niedostępne, będą dostępne gdzieś do tygodnia czasu. Jak teraz nagrywam ten filmik, to jest czwartego listopada, e, więc tak do tygodnia czasu powinny być na nowo dostępne. E, więc bez zbędnego przedłużania zapraszam Was do sklepu pironet kropka p l. Z kodem PiroKrzychu macie piętnaście procent rabatu na cały asortyment i zapraszam Was do oglądania testu. Na razie.
So, jetzt.
Rakiety bomba, też nowość od Jorge.
Grüne.
Oho, kur. Bardzo piękno. Długo się efekt utrzymuje.
Blaue?
Jak na takie małe rakietki. Znaczy nie aż takie małe,
Grüne. Yellow.
Nochmal grüne?
Weiß.
ale takie małe kulki.
Ah, weiß, okay, schau an.
Weiß.
Ja.
Elegancko. Biała teraz. Dynia jaka była. Crackling potężny.
Yellow.
Yellow?
Żółta.
Gelbe. Noch zwei, ja?
I zielona.
Ja, eine.
No teraz zielona i żółta. Przepiękne.
Und jetzt?
Zwei gelbe.
Zwei gelbe, okay.
Das war gelbe und grüne.
I znowu żółta i zielona.
Zwei gelbe.
Ja, zwei gelbe.
Abfahrt.
Bomba.
Przepięknie długo utrzymujące się efekty. Lecące praktycznie do ziemi.
Sind richtig gut.
Na kamerze tego nie widać, ale są przepiękne.
Und letzte. Weiße? Okay.
Jak za dziewięćdziesiąt złotych niecałe ta
Zum Genießen jetzt nochmal, Freunde.
Bomba!
rakieta
Bomba, boom, Freunde.
Mach's gut, Bomba.
Mach's gut, Bomba.
są zajebiste.
Auf nimmer.
Piękny crackling. Moja kamera tego nie obejmuje całego.
Drei, glaube ich, ne?
No, do zakupienia w Pironecie.
Sieben Raketen, drei Effekte.
Aktualnie jest brak na stanie. Może jak to wrzucę, to już będą. Siemaneczko, jestem podczas montażu filmu z rakietek i się okazało, że nie nagrałem mowy końcowej. A więc tak, rakietki są bardzo fajne, mają bardzo duże efekty, długo utrzymują, utrzymujące się. Rakiety lecą nawet na dość sporą wysokość, ale te efekty są bardzo fajne i bardzo duże. Jak na rakietę dwudziesto trzy gram, niecałe dwadzieścia, niecałe dwadzieścia trzy gramy ona posiada, to niektóre rakiety czterdziestogramowe tak nie strzelają jak te rakiety. No co prawda tutaj jest rakieta szelkowa, więc to trochę też inaczej niż taka rakieta pociskowa. No ale samo przejście, no rakieta szelkowa, więc wiadomo, że powinno być dobrze. I tutaj Jorge pokazało, że jest nawet wyśmienicie wręcz. E, więc spokojnie im mogę dać takie dziewięć na dziesięć, takie mocne dziewięć na dziesięć i z całego serca mogę wam je polecić e, i zachęcić do zakupu tych rakietek, ponieważ je się bardzo opłaca. E, więc w sumie dziękuję wam za oglądanie. Zapraszam was do sklepu pironet kropka p l. Z kodem rabatowym PiroKrzychu macie piętnaście procent na wszystko. E, te rakietki, z tego co wiem, za niedługo się pojawią na Pironecie. E, jak teraz to nagrywam, to jest czwartego listopada, więc powinny się za niedługo pojawić e, z powrotem te rakietki, więc poczekajcie, aż się pojawią i śmiało możecie je kupować. W tym materiale to wszystko. Dzięki za oglądanie. Na razie. Cześć.